Poprzednio w Akademii Tańca. Trudno stale być w cieniu swojego brata.
Piper totalnie mnie rozumie.
Jeszcze nigdy przy nikim się tak nie czułam.
No a naprawdę przerabia mój taniec. Mojej choreografii nic nie brakowało.
Nie chcę hip-hopu w tej sekcji, tylko taniec nowoczesny. Muszę myśleć, co jest najlepsze dla teledysku, nie dla naszego związku.
Richelle, masz kontuzję, nie możesz chodzić. Ratuję Richelle przed nią samą.
Dobrze, sprawdźmy to jeszcze raz. Kostiumy?
Są. Dziś nagrywamy teledysk na kwalifikacje. Emily i ja sprawdzamy, czy na pewno o niczym nie zapomnieliśmy.
Dzisiaj wszystko musi być idealne, albo nie pojedziemy na turniej regionalny.
Nie mogę znaleźć końcówki.
<laughs> Ale z ciebie nie zdara, daj, ja to zrobię.
Aha. Nie tak łatwo, prawda? Oddawaj, teraz ja. Piper.
Tutaj mamy oświetlenie.
Gotowy do zwijania?
Absolutnie gotowy. Stary, ty zaraz eksplodujesz.
<laughs> Wczoraj tańczyłem do późna w nocy.
Nieźle!
Tak się jaram. Teledysk opowiada historię dwóch zespołów, które się spotykają i tworzą całość. Nie mogę się doczekać.
No, to wygląda na to, że wszystko gotowe.
Tak, wszystko się zgadza.
Super. Najpierw były dwa zespoły, Akademia Wschód i Zachód. A teraz jesteśmy razem.
Pracujemy razem, więc osiągniemy wszystko.
No dobra, spróbujemy jeszcze raz. Podnoszenie.
Jeśli ty jesteś gotów?
Tak.
Noah upokorzył mnie przed kolegami, zmienił moją choreografię. Tak więc tańczę z nim, ale wcale się nie cieszę.
Dobrze, ale jeszcze trochę chemii. Moglibyście spojrzeć sobie w oczy?
Tak, żeby było widać więź.
Dobra. Między mną a Jackie wszystko się skomplikowało. Chciałbym odłożyć spory na bok i wreszcie zająć się pracą.
Wszystko będzie dobrze. A wiesz, skąd to wiem? Spójrz, ile osiągnęliśmy.
Tylko nie zapesz. Najpierw trzeba nakręcić film konkursowy. West jest zbyt optymistyczny. Już to kiedyś przerabiałem. Jak coś może pójść źle, to pójdzie źle.
Ktoś mi popsuł buty. Nie wiem, jak można coś takiego zrobić, ale za to dobrze wiem, kto to był.
Akademia Tańca.
Zara! Ty mi to zrobiłaś! Spójrz tylko, jak mam zatańczyć solo w tych butach! To wszystko twoja wina! Taka jesteś zazdrosna, prawda, że przejęłam twoje solo? Tak się próbujesz mścić?
Ja nic nie zrobiłam. Nie wiem nawet, o czym mówisz. Nie wierzę, że Richelle mnie oskarża o zniszczenie baletek. Nie zrobiłabym tego. To najgorsza rzecz, jaką możesz zrobić innej tancerce.
Pójdę i powiem o tym Emily.
Ja tego nie zrobiłam.
Koniec z tobą.
Nie zepsułam jej butów, ale wiem, że Richelle i tak mi nie uwierzy. Ale jeśli przekona Emily, już po mnie.
Piper, tak się cieszysz na teledysk? Cała promieniejesz.
Tak, w sumie...
Tak. Co się stało?
Musisz obiecać, że nie powiesz ani słowa nikomu.
Oczywiście.
Ktoś mi się chyba podoba.
Serio? Kto?
Josh?
A Josh?
Josh? Tak, Josh.
Ale z wzajemnością?
Sama nie wiem. Skąd mam wiedzieć, czy mu się podobam?
Piper, jest tyle sposobów, żeby się o tym przekonać. Czy cię mocno przytula?
<laughs> Tak, ale Josh to tak do wszystkich. Wiesz, to taki misiek.
Obserwuje cię na wszystkich portalach społecznościowych?
Tak. No ale wiesz, ciebie też obserwuję.
To nic nie znaczy. Dobra. Jeśli inne sposoby zawiodły, najłatwiej sprawdzić, czy cię lubi, jeśli chce często spędzać z tobą czas.
Dobra. Będę się przyglądać. <laughs> Te wszystkie zawiłości w związkach są trudniejsze niż myślałam. Jeśli on też mnie lubi, może to wszystko rozwikłam?
Always be right here, right now. Always be right here, right now.
W tej chwili czekam, żeby pomówić z Emily. Muszę powiedzieć jej o Zarze, zanim zaczniemy kręcić.
Cześć.
Idę powiedzieć Emily, co Zara zrobiła z moimi puentami. Wyleci z Akademii Tańca i będzie skończona w całym świecie tanecznym.
Kiedy popsułam puentę Richelle, nie miałam najmniejszego zamiaru zaszkodzić innym tancerzom. Nie pozwolę obwiniać Zary o to, co ja zrobiłam. Ale to nie Zara.
Wylatuję! Co?
To ja. Nie wiedziałam, jak inaczej postąpić. Nie słuchasz mnie. Lepiej raz zrezygnować z tańca, niż zniszczyć sobie karierę. Chciałam dla ciebie dobrze, przecież jesteśmy przyjaciółkami.
Wynoś się.
Co?
Nie chcę cię znać. Wynoś się. Już.
Chciałam znaleźć wyjście, a wszystko obróciło się przeciw mnie. Chyba straciłam najlepszą przyjaciółkę. Była moją przyjaciółką, ufałam jej. Jak mogła mnie tak potraktować?
Wiem, że hip-hop pasuje do tej choreografii, ale muszę uszanować Noah. To on jest kapitanem, nawet kiedy się myli. Raz, dwa i trzy i cztery, pięć i sześć, siedem, osiem.
Tak naprawdę jeszcze nie porozmawiałem z Jackie o naszej kłótni.
Siedem, osiem.
Od tamtej pory po prostu mnie unika.
Dwa i trzy i cztery, pięć, sześć, siedem, osiem.
Jackie, jesteś świetną tancerką.
A twoja choreografia jest całkiem niezła.
Dziękuję.
Nie to, że jest w porządku. Robię to z jednego powodu. Dla zespołu.
E, to co teraz robimy?
No, raczej próbę.
Okej, dobry pomysł.
To jak ty liczysz?
Dobrze. No to pięć, sześć, siedem, osiem i ręce. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
Między mną i Noah jest napięcie. To bardzo widać.
Liczę, że wspólny taniec jakoś nam pomoże. Pięć. Obrót i... Świetnie.
Dobra.
Mimo tego, że nie mam puent, nadal muszę ćwiczyć. Przecież wszystko zależy od tego teledysku.
Richelle, dlaczego nie tańczysz w puentach?
Jedna wkładka wewnętrzna niestety się złamała.
Złamała się? Wszystko po kolei zaczyna się sypać. Tego się obawiałem. Licz na sukces, ale bądź gotów. Jak to się złamała?
Nie wiem jak.
Ktoś ci ją złamał? Ty ją złamałaś? Za długo ją rozbijałaś?
Skąd? Tak, chyba tylko może za długo ćwiczyłam, ale nieważne, jest okej. Ćwiczę na bosaka, żeby ich bardziej nie zniszczyć.
Wiesz co? Naprawimy to. Znam taką sztuczkę, zobaczysz, okej?
Okej. O, o.
Słyszałaś to trzaśnięcie?
Jakie trzaśnięcie? Nie, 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 a ty?
Kiedy byłem w zespole A i miałem jechać na turniej, to też miałem kontuzję. Widzę, że Richelle jedzie na tym samym wózku, co ja wtedy. Gdyby był problem, powiedziałabyś mi?
Oczywiście, na pewno.
Okej, przyniosę taśmę. Jeśli słyszałem to, co mi się wydawało, możemy mieć kłopoty.
Josh, jeszcze tutaj? Musimy jechać do teatru.
Nie umiem tego zawiązać. Jakoś...
<laughs> Bez sensu. Usiądź, spróbuję.
Skąd wiesz, jak wiąże się krawat?
Mam wielu niezdarnych chłopców w rodzinie.
Piper chce mi pomóc. Super.
Dobra, tu się ściska i pociąga.
De- dobra.
Ładnie ułóż węzeł.
Mhm.
<laughs> Świetnie.
Super. Dziękuję ci, Piper.
Długo tego nie wytrzymam. Naprawdę, Josh, bardzo mi się podoba. I widzę, że z wzajemnością. Josh,
Tak?
wiem, że mnie lubisz. I chciałam ci powiedzieć, że ja ciebie też. Czy ja coś...
Lubię cię. Jak koleżankę.
Koleżankę. Koleżankę.
Tak.
Och, co za sytuacja.
Byliśmy dobrymi przyjaciółmi. Nie fajnie.
Tylko żartowałam. Muszę lecieć. Pa, kolego.
Pa.
Tylko kolego. A ja myślałam, że łączy nas coś głębszego. Chyba się myliłam.
Nie! Nie!
Emily? Emily, co robisz?
Nie mogę nigdzie znaleźć zgody na filmowanie. Gdzieś ją tu miałam. Naprawdę nie mogę uwierzyć, że to się dzieje. Wszyscy już pojechali na plan, a my nie możemy kręcić bez tej zgody. To jakiś koszmar.
E, jest w torebce.
Ach. Ach, wybacz, ja tylko denerwuję się, jakbym pierwszy raz jechała na turniej.
Mam dla ciebie wiadomość. Boję się, że niedobrą.
Co?
Richelle ma zespół trzaskającego biodra. Zaprzecza temu, ale sam słyszałem.
Nie! Nie, przepraszam, to nie może być prawda. Daniel, wiesz, że dzisiaj musimy nagrać teledysk, o ile chcemy się zakwalifikować.
Nie chciałem przynosić Emily złych wieści, zwłaszcza że już była zestresowana, ale tancerze dużo tańczą i kontuzje się przytrafiają. Nie możemy tego ignorować.
Słuchaj, jesteś pewien? Czy jesteś przekonany, że to usłyszałeś?
Ona zaprzecza.
Aha, ona zaprzecza. Czyli nie powiedziała ci, że ma kontuzję?
Nie, ale nie możemy z czystym sumieniem pozwolić jej wystąpić.
Nie, nie! Oficjalnie nic nie wiemy.
No, niby można tak uznać.
Co uznać?
Że możemy już jechać. Prawda, Daniel?
Tak. Emily jest szefową. Jeśli podejmuje jakąś decyzję, to jej sprawa.
To jedźmy.
Ruszamy w drogę! Daniel po prostu ma paranoję. Wszystko będzie dobrze. Jestem pewna.
Przyjechaliśmy do opery, żeby nagrać teledysk. Zaraz wszystkich oprowadzę.
Jest strasznie, upiornie, brudno, paskudnie, groźnie. Idealnie się wpisze w klimat naszego tańca.
Wow!
Richelle nie przyjechała? To dobrze. Wygląda na to, że zniszczenie buta podziałało. Richelle? Co ty robisz?
A jak myślisz, co robię? Tańczę. Nic mnie nie powstrzyma. Ani buty, ani biodro, ani była przyjaciółka. Nikomu nie uda się odebrać mi tańca.
Rozgrzewamy się przed teledyskiem. Ten taniec jest bardzo ważny, nie mogę niczego popsuć.
Wiele się wydarzyło. Teraz musi być dobrze.
Jeśli mamy się zakwalifikować, to musi się udać.
Dobra, kochani, pora nakręcić teledysk.
To ta chwila.
Zaczynamy.
You know that I got a dream, gotta do it big, aim for higher things. By any means, I do it for us. Ain't no I in team, full speed ahead. Living in the moment, ain't no looking back. Looking back. It's been a long road, but we made it, so let's toast to that. Come on. Let's go. Bounce. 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 Yeah. That's what's up. Everybody wanna Like us, and they wanna be hot like us, but they are not like us. This is what dreams are made of. When I was young, would've thought it was made up. And it's what everybody's chasing, but no one tells you what it takes, huh? Gotta pay dues, no days off. Hard work plus a lot of hustle pays off. I don't believe in luck, I gotta shine. Never stop putting in that overtime. Yeah, all together now. I be grinding every day though, stacking up the payroll. They don't ever got it that they know. Man, you know I've been at it. Committed to this life, may as well get it tatted. Soon as I think it, I do it. Man, you haters annoying, you should be hopping aboard. I've been grinding through the thick and the thin. We don't never choose to lose, all we do is win.
Hej! Co wy tu robicie? Wynocha mi stąd!
Szybko!
Razem.
Razem!
<laughs>
W tej chwili Michelle i ja pakujemy sprzęt po nagraniu. Kiedy myślę o tym, przez co przeszliśmy, nie mogę uwierzyć, że się udało. Michelle, chcę ci powiedzieć, że jestem dumna, że mogę z tobą pracować. Myślę, że wygramy ten turniej i pójdziemy dalej.
Ja też tak myślę. To zaszczyt, że mogę z tobą pracować. Emily i ja wiele przeszłyśmy. I sprawy nie zawsze toczyły się gładko. Ale teraz mamy wspólny cel. Poprowadzimy zespół do zwycięstwa, jestem pewna.
Zaraz się dowiemy, czy się zakwalifikowaliśmy do turnieju.
Tak się denerwuję.
Michelle i Emily nas tu wezwały. Mają zamiar ogłosić decyzję.
Jeśli Emily i Michelle się nie pojawią, to spóźnią się na ogłoszenie wyników.
Nie wiem, co się dzieje z Richelle. Poszła od razu po nakręceniu teledysku i nie odpisuje na es em esy.
Nie gadałem z Piper, odkąd jej powiedziałem, żebyśmy byli przyjaciółmi. Patrząc na jej reakcję, nie wiem, czy to będzie możliwe.
Po obejrzeniu filmu i sekcji tańca nowoczesnego zrozumiałam, że myliłam się. No dobra, i tutaj teraz tak. Nie do wiary, jacy byliśmy dziecinni. Naprawdę kłóciliśmy się o choreografię?
Wszystko będzie dobrze.
Proszę, Noah.
Słuchajcie, są wyniki.
Gdzie Michelle i Emily? Dlaczego ich nie ma?
Jak może ich nie być w takiej chwili?
Nie wiem, wiesz o co chodzi?
Nie mam pojęcia.
Pani Kate?
Co takiego się stało? Za chwilę opublikują wyniki w internecie. Powinnyśmy tam być.
Richelle jest w szpitalu.
Co?
Zaraz, co?
Zaraz, jak to? Co się stało?
Myślę, że obie dobrze wiecie, co się stało. Pozwoliłyście jej tańczyć, chociaż wiedziałyście o kontuzji.
Spełniły się najgorsze obawy. Przymknęłam oko na kontuzję Richelle i teraz to ona za to płaci. Nie wierzę, że to jest prawda.
Po co mi dwie szefowe studia, skoro i tak nie potraficie dopilnować bezpieczeństwa naszych tancerzy?
No to jedziemy na ten turniej?
Co to ma znaczyć?
Musimy porozmawiać o przyszłości Akademii. Może popełniłam błąd, przekazując zarządzanie Emily i Michelle. Muszę podjąć stanowcze kroki, nim się pogorszy.
Jedziemy.
Wyjazd na turniej regionalny właśnie się skomplikował. Muszę wkroczyć i całkowicie zmienić zasady gry. Opracowanie wersji polskiej na zlecenie N C plus Studio Sonika. Reżyseria Miriam Aleksandrowicz. Dźwięk i montaż Maciej Brzeziński. Dialogi Paulina Łączyńska-Pietraszko, Antonina Kasprzak, Dariusz Kosmowski. Kierownictwo produkcji Helena Siemińska. Wystąpili Julia Kunikowska, Zuzanna Galia, Paulina Komenda, Dominika Sel, Marta Markowicz, Karolina Bacia, Magda Karel, Przemysław Wyszyński, Maciej Falana, Krzysztof Szczepaniak, Jan Rotowski, Józef Pawłowski, Jakub Jurzyk i inni.
Let's go. Yeah, that's what's up. Everybody wanna rock like us, and they wanna be hot like us, but they are not like us.